Monika Wróbel-Wnuk, witam w kolejnym serwisie FLESZ Radomsko24.pl. Zaczynamy od informacji o policyjnej akcji Bezpieczne Radomsko. W środę na drogach miasta i powiatu pojawiło się kilka nieoznakowanych radiowozów grupy SPEED. Kierowcy obserwowani byli także z helikoptera.
W akcji udział wzięło 38 doświadczonych, przeszkolonych funkcjonariuszy ruchu drogowego, w tym łódzka grupa SPEED, która pracuje z wykorzystaniem pojazdów nieoznakowanych z wideorejestratorami. Na drogach powiatu radomszczańskiego pojawiło się 18 policyjnych radiowozów. Były w każdej gminie. Mundurowi w działaniach wykorzystali też śmigłowiec policyjny.
Głównym celem będzie rejestracja zachowań, najbardziej agresywnych zachowań na drodze przez kierujących, w tym również niestosowanie się kierujących do linii podwójnie ciągłej, do wyprzedzania w rejonach przejść dla pieszych, będziemy mogli za pomocą śmigłowca również ujawniać wykroczenia polegające na korzystaniu z telefonów komórkowych podczas jazdy, jak również na niekorzystaniu z zapiętych pasów bezpieczeństwa.
Łącznie funkcjonariusze dokonali 167 kontroli drogowych, podczas których ujawnili 198 wykroczeń, nałożyli 149 mandatów, sporządzili 20 wniosków do sądu o ukaranie. Najwięcej naruszeń dotyczyło przekroczenia dozwolonej prędkości, bo aż 139 przypadków, z czego 6 skutkowało zatrzymaniem prawa jazdy. Okazało się również, że 3 kierujących było nietrzeźwych. Spośród nich jeden posiada podwójny zakaz kierowania pojazdami. W ramach akcji mundurowi zatrzymali również 12 dowodów rejestracyjnych.
Już po majowym weekendzie odbędą się matury. Jak egzamin dojrzałości będzie wyglądał w tym roku? Już drugi raz przeprowadzony w czasie pandemii koronawirusa.
Kasztany już niedługo zakwitną, a to oznacza jedno – matury. W tym roku ze względu na pandemię znów w reżimie sanitarnym. W szkołach trwają przygotowania do egzaminów. Te rozpoczną się już 4 maja, oczywiście sprawdzianem wiedzy z języka polskiego, później matematyka i język angielski.
Obawiamy się, zarówno ja, jak i nauczyciele, którzy uczą młodzież, że ten egzamin może tutaj mieć pewne problemy, młodzież może mieć pewne problemy. Mimo wszystko staraliśmy się, tak jak mogliśmy, najlepiej przygotować młodzież. Odbywały się dodatkowe spotkania zdalnie, jak również także była możliwość przeprowadzenia konsultacji w mniejszych grupach na terenie szkoły.
W tym roku uczniowie, podobnie jak na poprzedniej maturze, są zwolnieni z egzaminów ustnych. Od wyników matur zależy dalsza edukacja uczniów na studiach. Maturzyści poznają wyniki swoich egzaminów według planu 5 lipca.
Kolonia Borowiecko w gminie Gomunice, dookoła tereny leśne, a w ich sąsiedztwie droga prowadząca wprost na składowisko odpadów. Policja sprawdza, kto je tam wyrzucił.
Nie wygląda to dobrze. Na sporym terenie wyrzucone zostały w głównej mierze elementy wyposażenia aut, między innymi opony. W Urzędzie Gminy w Gomunicach informują, iż działka, na której znajduje się wysypisko, jest działką prywatną. Nie wiadomo, czy właściciel terenu posiada pozwolenie na utworzenie wysypiska, a gmina podjęła działania w celu likwidacji tego wysypiska śmieci. Sprawą zajmuje się już policja.
Za pośrednictwem Krajowej Mapy Zagrożeń Bezpieczeństwa radomszczańska policja jest w posiadaniu informacji, że od jakiegoś czasu na terenie Kolonii Borowiecko dochodzi do zaśmiecania terenu dostępnego dla publiczności. Od ubiegłego tygodnia policjanci z Komisariatu Policji w Kamieńsku prowadzą czynności w kierunku artykułu 145, czyli kodeksu wykroczeń, czyli zaśmiecania terenu dostępnego publicznie. Za ten czyn grozi kara do 500 zł lub kara nagany.
Będziemy dla Państwa śledzić tę sprawę.
W Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Radomsku sprawdziliśmy, jak postępuje składanie wniosków na świadczenie wychowawcze 500+ na nowy okres.
Obecnie mamy nowy okres zasiłkowy. Przyjmujemy wnioski od 1 lutego. Pierwsza wersja to są wnioski, które przyjmowane były drogą online. Tych wniosków przyjęliśmy już ponad 3600. Od 1 kwietnia drogą tradycyjną, więc osobiście bądź pocztą, w formie papierowej. Tych wniosków mamy już przyjętych ponad 500. Ogólnie wydaliśmy prawie 3600 informacji, które przyznają świadczenie wychowawcze. Dodatkowo chciałabym wspomnieć, że <laughs> wydaliśmy również około 250 wniosków umarzających. Są to wnioski, które były złożone bądź zdublowane, bądź złożone błędnie. Około 20 wniosków przekazaliśmy do innych gmin. Było to związane z miejscem zamieszkania i błędnym zaadresowaniem właściwego ośrodka oraz ponad 70 wniosków do Wojewódzkiego Urzędu w Łodzi z uwagi na to, iż jeden z członków przebywa czy pracuje za granicą, gdzie zachodzi koordynacja, stwierdzenie, kto jest właściwym organem do wypłacenia tego świadczenia. Chciałabym przy okazji nadmienić, że czerwiec, data 30 czerwca jest taką datą graniczną i przypomnieć wszystkim osobom, które jeszcze nie złożyły, że złożenie wniosku do 30 czerwca gwarantuje wypłatę jeszcze za miesiąc czerwiec. Natomiast po tej dacie, więc od 1 lipca, złożenie wniosku będzie i przyznanie świadczenia będzie tylko od miesiąca złożenia wniosku.
Po przerwie spowodowanej pandemią we wtorek 4 maja działający w Płoszowie punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych zostanie ponownie otwarty dla mieszkańców.
Wiele osób czekało na ten dzień, ponieważ na swoich posesjach zgromadzili już wiele odpadów, które muszą być wywiezione właśnie do tak zwanego PSZOK-u. Dostarczać tutaj można m.in. odpady wielkogabarytowe, zużyte opony, przeterminowane lekarstwa, odzież, a także odpady zielone.
Jest cała masa odpadów, które jesteśmy w stanie wysegregować na własnej posesji, we własnym zakresie u źródła. Róbmy to, to jest działanie ekologiczne, to zmniejsza koszty funkcjonowania tego naszego systemu, to wpływa na opłatę, którą później wszyscy płacimy.
Chodzi nam o to, żeby zachęcić mieszkańców do tego, żeby korzystali z punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, ponieważ do tej pory mieliśmy troszkę zmienione zasady funkcjonowania, a od 7 maja, od 4 maja, przepraszam, wracamy już do niemalże pełnej funkcjonalności.
Teraz punkt czynny będzie od poniedziałku do piątku, od godziny 6 do 18 oraz w soboty od godziny 7 do 12.
Majówka w pandemii ponownie będzie zdecydowanie inna niż zwykle. A co dla radomszczan w czasach izolacji przygotował Miejski Dom Kultury w Radomsku?
Niestety nie możemy Państwa zaprosić do nas, dlatego miło nam gościć będzie w Państwa domach. Przygotowaliśmy wielką majówkę razy 3, 1, 2 i 3 maja. W samo południe odcinek premierowy naszego programu Kultura ma głos, a w nim sport, powinienem zacząć historia, sport, kulinaria, oczywiście film, warsztaty plastyczne i jak zawsze w naszym programie na zakończenie chwila muzyki. Powracać będziemy do koncertów online, które przez rok udało nam się zorganizować. Szkoda, że w takiej formie, ale miło nam będzie chociaż w takiej właśnie formie spotkać się z Państwem. To są programy premierowe naszego cyklicznego programu, który pojawia się premierowo w każdy czwartek o godzinie 18:00. Kultura ma głos, dofinansowanie z projektu Kultura w sieci. I chociaż tak, jesteśmy z Państwem. Gorąco i serdecznie zapraszamy. Nasze strony www.mdkradomsko.pl lub www.kulturamaglos.pl bez polskich znaków. Serdecznie zapraszam na Wielką Majówkę online.
Czas na sport. RKS Radomsko notuje wyraźny dołek formy, który może się dla nich zakończyć spadkiem do czwartej ligi. Radomszczanie w lidze przegrali drugi mecz z rzędu. W sobotę 24 kwietnia ulegli na własnym boisku drużynie Pelikana Łowicz 0-3.
Już w piątej minucie spotkania RKS mógł wyjść na prowadzenie za sprawą podyktowanego rzutu karnego. Niestety Konrad Niedzielski trafił w lewy słupek bramki strzeżonej przez Eryka Niemirę. Niecałe 3 minuty później kolejny karny, tym razem dla gości po faulu obrońcy gospodarzy na Macieju Wyszogrodzkim. Jedenastkę pewnie wykorzystał Tomasz Kolus i goście po 10 minutach gry wygrywali 0-1. Pierwsza połowa nie przyniosła już zmiany wyniku. W drugiej połowie w 62 minucie Kamil Augustyn fauluje w polu karnym zawodnika gości i sędzia po raz trzeci w tym meczu dyktuje rzut karny. Do piłki podszedł Krystian Białas. Pewnie pokonał Damiana Podleśnego i zrobiło się 0-2 dla Pelikana. Trzeciego gola dla przyjezdnych strzela Dawid Kieplin w 71 minucie i tym samym druga porażka z rzędu RKS-u stała się faktem. W poprzedniej kolejce radomszczanie przegrali z Sokołem Aleksandrów Łódzki 1-3. W trzecioligowej tabeli RKS Radomsko spadł na 14. miejsce. W sobotę 1 maja RKS zagra na własnym stadionie z Huraganem Morąg.
Z piłkarskiego boiska przenieśmy się na tatami, a konkretnie do Turku, gdzie 24 kwietnia młodzi karatecy z klubu karate Randori Radomsko startowali w Pucharze Wielkopolski. Na turniej przyjechało ponad 300 zawodników z 25 klubów z całej Polski.
Klub Randori reprezentowali Zuzanna Pluta, Urszula Gwóźdź, Agata Sobieraj, Karol Gołczyk, Jakub Bareła oraz debiutanci Emilia Rakowska, Malwina Kurkowska, Ania Piotr, Dawid Piotr, Maciej Mierzyński oraz Filip Czaja. Turniej rozgrywany był w konkurencji kata i kumite. Po znakomitych walkach stojących na bardzo wysokim poziomie na podium stanęli Malwina Kurkowska, która wywalczyła brązowy medal w kata, Maciej Mierzyński zdobywając srebro w kata i kumite oraz Jakub Bareła, który wywalczył brąz w kumite.
Dziękuję za wspólnie spędzony czas, a już dziś zapraszam na kolejny flash za tydzień, jak zwykle w piątek o godzinie 20. Pamiętajcie, by odwiedzać naszą stronę codziennie. Jesteśmy też dla Was na Facebooku, Instagramie i Twitterze, a na naszym kanale na YouTubie zamieszczamy wiele ciekawych nagrań wideo.